Żyjemy w czasach, w których pośpiech, stres i presja codzienności wkradły się do naszych domów. Drobne irytacje przeradzają się w wielkie kłótnie, a miejsce, które powinno być oazą spokoju, staje się polem ciągłych napięć. W tym kontekście słowa Ojciec Pio nabierają szczególnego znaczenia. Święty Kapucyn, znany ze swoich mistycznych darów i głębokiego życia modlitewnego, stanowczo ostrzegał przed duchowymi niebezpieczeństwami szemrania, ciągłego narzekania, które często pozostaje niezauważone, ale zatruwa serca i atmosferę wokół nas. Ojciec Pio nie mówił tylko z ludzkiej mądrości, ale z bezpośredniego doświadczenia świata duchowego. Widział ponad to, co widzialne, uznając, że w każdym domu toczy się prawdziwa walka. Narzekanie według niego jest jednym z najbardziej subtelnych narzędzi, których używa wróg, aby destabilizować rodziny, powodować niezgodę i otwierać przestrzeń dla destrukcyjnych uczuć, takich jak gniew, uraza i zniechęcenie. Ten film jest zaproszeniem do refleksji. Ile razy narzekałeś dzisiaj? Na korki, pogodę, dzieci, współmałżonka, pracę? Wydaje się to nieszkodliwe, wręcz naturalne. Ale według Ojciec Pio każde słowo narzekania ma znaczenie duchowe i właśnie tę niewidzialną szkodę musimy zrozumieć i zwalczać. W tym filmie zbadamy, jak narzekanie działa w domu, jakie są jego duchowe korzenie, jaki ma wpływ na rodzinę i jak możemy przekształcić nasz dom w miejsce światła, modlitwy i obecności Boga. Wykorzystamy nauki Ojciec Pio jako przewodnik, przedstawiając praktyczne i głębokie rady dla tych, którzy pragną żyć spokojniejszym, świętym życiem, zgodnym z wolą Bożą. Wiele osób uważa, że jedyną wojną, z jaką się zmagają, jest codzienność, rachunki, praca, problemy zdrowotne, konflikty rodzinne. Istnieje jednak głębsza rzeczywistość, niewidoczna dla oczu, która ma miejsce w każdym domu, prawdziwa walka duchowa. Ojciec Pio wiedział o tym. Nauczał, że dom jest pierwszym terytorium, na którym wróg próbuje zasiać podziały, właśnie dlatego, że to tam rodzi się wiara, siła i miłość, które podtrzymują człowieka. Kiedy wchodzisz do domu, co czujesz? Pokój czy napięcie? Radość czy ciężar? Ta atmosfera nie jest dziełem przypadku. Jest ona budowana codziennie przez wypowiadane słowa, pielęgnowane uczucia i dokonywane wybory. W tej sytuacji narzekanie działa jak cicha bomba. Może wydawać się nieszkodliwe, ale osłabia ducha, otwiera emocjonalne i duchowe luki i burzy harmonię w domu. Ojciec Pio ostrzegał nas przed mocą słów. Mówił, że dusza staje się ciężka, gdy poddaje się narzekaniu. Narzekanie zaraża, ponieważ przyciąga więcej negatywnych emocji, więcej niezadowolenia i więcej konfliktów. To tak jakbyśmy otworzyli drzwi naszego domu i powiedzieli: wejdźcie nieporozumienia, wejdźcie frustracje, wejdźcie zniechęcenie.
Ponadto, gdy atmosfera w rodzinie jest przepełniona ciągłymi narzekaniami, modlitwa staje się trudniejsza. Serce zamyka się na wdzięczność i stopniowo duchowość stygnie. Dom, który wcześniej był miejscem spotkania z Bogiem, staje się jedynie miejscem emocjonalnego przetrwania lub, co gorsza, miejscem ciągłego cierpienia. Wyobraź sobie modlitwę jako kanał, który otwiera się między tobą a Bogiem. Strumień zaufania, uwielbienia i oddania. Teraz wyobraź sobie, że ten sam kanał jest wykorzystywany w odwrotny sposób, nie po to, aby podnosić duszę, ale aby przynosić ciężar, zniechęcenie i negatywne nastawienie. Jest to obraz, którego wielu świętych i mistyków, w tym ojciec Pio, używało, mówiąc o narzekaniu. Narzekanie jest modlitwą na odwrót. Ojciec Pio nie przebierał w słowach, mówiąc, że narzekanie oddala łaskę Bożą. Dzieje się tak, ponieważ narzekanie jest zasadniczo formą niewdzięczności. Kiedy ktoś narzeka, poprzez swoje zachowanie i słowa mówi, że rzeczywistość nie jest wystarczająca, że Bóg popełnił błąd lub jest nieobecny. Nawet nie zdając sobie z tego sprawy, osoba ta podsyca nieufność wobec boskiej opatrzności. To tak, jakby mówił: wiem lepiej niż Bóg, co powinno się dziać. Inni święci również ostrzegali przed tym. Na przykład święta Teresa z Awili mówiła, że dusza, która oddaje się narzekaniu, oddala się od Ducha Świętego, który jest pokojem i pocieszeniem. Święty Jan od Krzyża nauczał, że milczenie w obliczu cierpienia jest potężniejsze niż 1000 słów buntu. A świętego Franciszek Salezy twierdził, że narzekanie niszczy miłość, ponieważ zaraża zarówno słuchających, jak i mówiących. Narzekanie nie jest więc czymś neutralnym. Ma ono rzeczywisty wpływ na życie duchowe. Język, którego używamy, odzwierciedla stan naszego serca. A jeśli z naszych ust wychodzą tylko narzekania, jest to znak, że nasze wnętrze jest odłączone od wiary, nadziei i zaufania do Boga. Narzekanie blokuje modlitwę, ponieważ tworzy chmurę negatywnych emocji, która uniemożliwia duszy wzniesienie się. Ojciec Pio zalecał zastąpienie narzekania modlitwą. Mówił: módl się, czekaj i nie martw się. To proste zdanie jest bezpośrednim antidotum na truciznę narzekania. Zamiast narzekać na to, co nie idzie dobrze, ofiaruj to Bogu. Zamień ból w błaganie, irytację w uwielbienie, dyskomfort w okazję do rozwoju. Narzekanie nie bierze się znikąd. Ma głębokie korzenie, a zrozumienie tych korzeni jest kluczowe, aby je pokonać. Ojciec Pio, mówiąc o narzekaniu, zachęca nas do spojrzenia poza słowa i dostrzeżenia tego, co się za nimi kryje: dumy, niewdzięczności i braku wiary. Te trzy duchowe trucizny podsycają ciągłe narzekanie i tworzą podatny grunt dla działania zła.
Duma jest pierwszym korzeniem. Kiedy narzekamy, często w głębi duszy mówimy: zasługuję na coś lepszego. Postawa ta wynika z przekonania, że wiemy więcej niż Bóg, że to nasza wola powinna przeważać. Osoba dumna nie akceptuje ograniczeń, frustracji ani niepowodzeń i dlatego narzeka. Ojciec Pio ostrzegał, duma sprawia, że dusza trudno poddaje się woli Bożej, co czyni ją podatną na duchowe zagrożenia. Drugą przyczyną jest niewdzięczność. Ci, którzy ciągle narzekają, nie dostrzegają błogosławieństw, które otrzymali. Są tak skupieni na tym, czego im brakuje, że zapominają o tym, co już otrzymali. Narzekanie jest w istocie formą zamykania oczu na boską opatrzność. Ojciec Pio nauczał, że nawet w najgłębszym cierpieniu są powody do wdzięczności. Wdzięczność jest siłą duchową, która zbliża nas do Boga. Wreszcie brak wiary. Narzekamy, ponieważ nie ufamy w pełni Bogu. Kiedy sprawy wymykają się spod naszej kontroli, zamiast zaufać, popadamy w rozpacz. Narzekanie jest objawem słabej wiary, opartej na okolicznościach, a nie na przekonaniach. Ojciec Pio wzywał nas do dojrzałej wiary, która ufa nawet bez zrozumienia, która poddaje się nawet bez widocznych rezultatów. Te trzy korzenie, duma, niewdzięczność i brak wiary, nie tylko podsycają narzekanie, ale także wysuszają duszę. Uniemożliwiają rozwój duchowy, blokują łaskę i podsycają ego, sprawiając, że serce staje się coraz bardziej zatwardziałe. Droga do uzdrowienia zaczyna się od pokory, wdzięczności i zaufania. Kiedy zastępujemy pytanie, dlaczego to się dzieje właśnie mnie? Pytaniem, Panie, czego chcesz mnie przez to nauczyć? Robimy ogromny krok w kierunku duchowej dojrzałości. Zaczynamy budować dom, w którym Duch Boży może swobodnie mieszkać. Efekt domina. Jak narzekanie wpływa na twoją rodzinę? Narzekanie nigdy nie wpływa tylko na osobę, która narzeka. Rozprzestrzenia się ono w otoczeniu jak cicha trucizna, zanieczyszczając emocje, relacje, a nawet wiarę osób w pobliżu. Ojciec Pio był tego w pełni świadomy. Widział wyraźnie, jak prosta, negatywna postawa może przekształcić się w prawdziwy duchowy huragan w domu. W domu każda osoba ma bezpośredni wpływ na klimat emocjonalny. Kiedy ktoś ciągle narzeka, czy to na pracę, zdrowie, finanse, czy zachowanie innego członka rodziny, pojawia się negatywna energia. Dzieci zaczynają czuć się niepewnie. Małżonek czuje się niedoceniony. Środowisko, które wcześniej sprzyjało dialogowi i harmonii, staje się polem ciągłych napięć. To efekt domina. Narzekanie prowadzi do ostrej odpowiedzi.
Ta odpowiedź powoduje urazę. Uraza rodzi milczenie lub niechęć. I cykl się powtarza dzień po dniu, aż dom staje się miejscem emocjonalnego przetrwania, gdzie każdy chroni się, zamiast się otwierać. Ojciec Pio nauczał, że diabeł uwielbia atmosferę, w której panuje niezgoda, ponieważ tam może działać bez oporu. Ponadto ciągłe narzekanie podważa nadzieję. Dzieci uczą się na przykładach. Jeśli widzą rodziców ciągle narzekających, dorastają w przekonaniu, że życie jest niesprawiedliwe, że Bóg nie słucha, że nic nie jest wystarczające. Absorbują tę negatywną postawę i powielają te same wzorce, tworząc cykl, który może trwać przez pokolenia. Ale odwrotna sytuacja również jest prawdziwa. Kiedy ktoś w domu postanawia zerwać z narzekaniem i zacząć błogosławić, dziękować i działać z cierpliwością, to nowe zachowanie również się rozprzestrzenia. Można zmienić atmosferę w rodzinie za pomocą prostych zachowań, takich jak chwalenie zamiast krytykowania, dziękowanie zamiast wymagania i modlitwa zamiast narzekania. Ojciec Pio mawiał, że pokój zaczyna się w nas, ale powinien rozprzestrzeniać się wokół nas. Dom jest pierwszym polem misji. Jeśli uda nam się zmienić duchową atmosferę naszego domu, nie tylko będziemy chronić naszą rodzinę, ale także przygotujemy podatny grunt, aby Bóg mógł mieszkać z nami każdego dnia. W obliczu narzekania ojciec Pio nie tylko ostrzegał przed niebezpieczeństwami, pokazywał również sposób, jak z nimi walczyć. Jego zalecenia były bezpośrednie, proste i mocne: cisza i modlitwa. W świecie, w którym wszyscy chcą mieć rację, gdzie impulsem jest odpowiadanie, narzekanie i usprawiedliwianie się, te dwie postawy są prawdziwymi aktami duchowego oporu. Dla ojciec Pio cisza nie była brakiem głosu, ale obecnością mądrości. Nauczał, że często lepiej jest milczeć niż mówić coś, co może zranić, podzielić lub zniechęcić. Cisza chroni nas przed wypowiedzeniem nieprzemyślanych słów i łączy nas z naszym wnętrzem. Jest formą samokontroli, czymś, do czego każdy chrześcijanin jest powołany. Kiedy milczymy w odpowiednim momencie, dajemy przestrzeń do refleksji, działania Ducha Świętego i prawdziwego słuchania. W domu cisza może być również strategicznym wyborem. W obliczu prowokacji, ostrej uwagi lub stresującej sytuacji cisza zapobiega eskalacji konfliktu. Staje się barierą chroniącą przed efektem domina, jaki wywołuje narzekanie. Ale sama cisza nie wystarczy, trzeba ją wypełnić modlitwą.
Ojciec Pio żył zanurzony w modlitwie, nie tylko w modlitwach formalnych, ale w ciągłym stanie oddania się Bogu i rozmowy z Nim. Mówił, że modlitwa jest kluczem do wszystkiego, do uspokojenia duszy, do uzyskania siły w obliczu prób i do zachowania pokoju w sercu, nawet gdy wszystko wokół wydawało się rozpadać. Modlitwa w rodzinie, nawet jeśli jest to tylko Ojciec Nasz przed snem, ma moc przemiany. Modlitwa w ciszy podczas kłótni, nawet bez wypowiadania słów na głos, zmienia atmosferę otoczenia. A przekształcenie każdej negatywnej myśli w błaganie, każdej krytyki w wstawiennictwo, każdej skargi w pochwałę, to jest prawdziwa walka duchowa.